Siemano, siemano, jełopy się witają, bo to polskie chłopy. Kapiszon ze mną jest.
Cześć, cześć, cześć.
Witamy bardzo serdecznie, kłaniamy się nisko, jełopy się skończyły, ale na serii dalej istnieją.
Cześć. Cześć. Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Witamy bardzo serdecznie. O, chłop mi nawet.
Jestem Grześ, co?
Co, co, co? Chłop mi tutaj pół metra w powietrzu stał, ale mniejsza z tym, na czacie nawet napisał, łe, chłopie, zostaw to, bo wyrwie podnośnik w sześćdziesiątce. A takie, taka ładna talerzówka. Proszę państwa, zaczynamy sobie od talerzowania. Nie trzymaj mnie, chłopie, czasem. W ogóle powiem wam tak, dobra, zmienimy sobie zakres. W ogóle powiem tak, talerzowałem sobie przed odcinkiem gdzieś tutaj na live'ie, bo live'a miałem przed chwilą. Zapraszam bardzo serdecznie na zapis. W ogóle też mi się kolejności przestawiły, ostatni gdzieś tam live mam miesiąc temu, a przedostatni parę sekund temu, ale mniejsza z tym.
Ua!
Chłop z krzoków wylazł. Chłopie, możesz kontrakt kończyć, jakbyś nie miał co robić.
Idę.
Yy, bo wzięliśmy sobie kontrakt yy, na żniwa, na polu można powiedzieć po sąsiedzku tego poprzedniego, bo gdzieś tam pole sto trzy.
Ja myślałem, że to samo.
Co?
Ja myślałem, że to samo.
Tak, hop, skosiliśmy i z powrotem wyrosło. <laughs> No, ale, ale podobne gdzieś tam trochę większe jeszcze.
A jak?
Także tam sąsiad powiedział, że jak skosimy, to dostaniemy za to gdzieś tam tysiąc siedemset pięćdziesiąt plus jeszcze flaszkę.
O,
Także no, no a, a co ja robię sobie tutaj na odcinek? Gdzieś tu na live sobie ogarnąłem pod odcinek. I co mam tutaj robić? I mówię tak, gdzieś tam tak polubiłem tą sześćdziesiątkę, że mówię, sześćdziesiątka to musi być po prostu w, w każdym, że tak powiem, odcinku. Yy, I gdzieś tam w każdym odcinku sobie nią robię. W tym odcinku sobie ją wziąłem do talerzówki i powiem szczerze, że ma lekkie problemy z tą talerzówką. Ja nie wiem, czy to tak ma iść, ale gdzieś tam idzie osiem, dziewięć, czasami się rozpędzi do tych dziesięciu, jedenastu, góra dwanaście. Także gdzieś tam, a na, a na zakrętach to już nie wspomnę, także gdzieś tam są delikatne problemy z tą talerzówką. Ja wiem, że talerzówka no gdzieś tam nie jest naj, że tak powiem, do, do najlżejszych maszyn nie należy. Gdzieś tam ustawienie talerzy też jest dosyć y, pod dużym kątem, nie idzie to jakoś mega głęboko, bo jak widać tekstura ścierniska gdzieś tu nam się pojawia. Także nie wiem, nie wiem dlaczego. Dobra, mam nadzieję, że gdzieś tam odcineczek krótszy, gdzieś tam tutaj sobie skończymy to talerzowanie, potem przejdziemy do, do przewracania. Gdzieś tam nie chciałem też przewracać tym samym ciągnikiem, bo gdzieś tam na tej samej łące sobie na poprzednim odcinku kosiłem. Yy, również tutaj tą oto sześćdziesiątką. Dobra, już tutaj poprawmy te, te mijoki, że tak powiem, żeby to było wszystko zrobione już tak jak trzeba. Tutaj na te pola gdzieś tam się nie bałem, gdzieś tam wjeżdżać z talerzówką. Na poprzednie tutaj osiemdziesiąt jeden oraz też z tego co wiem trzydzieści cztery i sto cztery być może zrobimy kultywatorem, bo nie wiadomo gdzie, ale gdzieś na którejś z tych pól będzie kukurydza. Nie no, na sto cztery nie, bo na sto cztery była w poprzednim sezonie.
Ale na pewno na polu numer trzydzieści cztery, które trzeba zrobić, i na osiemdziesiąt jeden, które jest zrobione, być może będzie kukurydza, bo tam były jęczmienie, rzepoki, wszystko. Także na tych polach, gdzie będzie kukurydza, żeby ta tekstura gdzieś tam fajnie wyglądała, robimy sobie kultywatorem. A na pozostałych, mówię, wjadę talerzówką. Talerzówką w tym sezonie nie robiliśmy. Także zrobimy, a żniwa skończyliśmy. Zapraszam generalnie do Kapiszona na poprzedni odcinek. Tutaj ze, ze żniw. Z Majem. Kosił sobie chłop pole sto cztery, gdzieś tam to pochyłe. Oprócz tego, jak ja tutaj wbił, kosił sobie tu, na którym ja teraz robię. I oprócz tego skosił sobie wcześniej jeszcze dookoła ziemniaków. Gdzieś tam na tamtym polu też chciałem talerzować, ale mówię, że tak powiem, nie będę w tamto pole wjeżdżał, nie chcę gdzieś tam ziemniaków uszkodzić. Zrobimy wszystko razem, że tak powiem.
Kurde, sypie ta pszenica, chłopie.
Jo? No mówię, ja, ja u mnie, że tak powiem, na live'ie, który się przed chwilą skończył, skosiłem sobie, że tak powiem, jedno kółko objechałem i miałem dziewięćdziesiąt pięć procent.
Chłop- Chłopie sto procent już.
Potem pojechałem jeszcze w jedną stronę, tam do lasu i miałem też koło czterdziestu, dosłownie jedną czwartą pola także.
Chłopie Jurek.
Także powiem ci szczerze, Jurek, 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 tylko nazwał się chłop Jurek, bo chciał być nowoczesny. A w gruncie rzeczy chłop już na emeryturze. Yy, dobra. Szczerze mówiąc, to ja nie wiem, czy ja nie zawiozę chłopu przyczepy na to pole, tak szczerze mówiąc. Tu w ogóle, żebym tak jechał, że, że nie wiem, czy chłop wstawiony lekko był, czy co rozwalił yy, pryzmy, znaczy te łopony z pryzmy, że w ogóle tam na gospie leżą niczym, niczym w rekweście, że tak powiem. Dobra. Podepniemy sobie tą przyczepę i ja jadę do Kapiszona tą przyczepę zawieźć. O w sumie co mam do roboty, pole stalerzowałem jedno. Jeszcze jest to po kukurydzy, bo w ogóle przejeżdżam, w ogóle szlabany na czujniki tutaj porobili. Ue! Tak to jest, szlaban mnie ściągnął, powiedzmy. No, tutaj sobie łąkę wyorali my. I mamy tutaj elegancko soję. Ale mniejsza z tym. No i jedziemy sobie tutaj w rejony mapy, można powiedzieć, gdzie żadnych naszych pól nie mamy, ale gdzieś tutaj rejony znajome, bo już tutaj bodajże w naszej historii naszego gospodarstwa chyba trzeci kontrakt, jak się nie mylę. Jeden już dawno temu, dwa sezony temu był na którymś tutaj z tych pól, nie wiem, to, to któreś tutaj z tych. Kolejny kontrakt był tutaj na poprzednim, w moim odcinku, jak się nie mylę, tak, na poprzednim, gdzie se kosiłem. Był tutaj na polu bodajże sto, nie wiem, sto dwa chyba, tutaj na tym uprawionym, jak się nie mylę. U jednego sąsiada, a teraz drugi jeden sąsiad polecił, można powiedzieć, drugiemu. I jesteśmy sobie tutaj tu drugiego, także Dobra. Kapiszony generalnie pojechały już na ten Jurex sprzedać. Ja chłopu tutaj zostawiam drugą przyczepę na to pole, żebyś tu mógł się chłopie sypać.
Dobrze.
Yy, pfu, czy chłopu będę wysypywał, czy nie, moim zdaniem nie będę wysypywał i tak se chłop tu przyjdzie, będzie robił i tak. Nie będę tutaj chyba raczej kosił, bo tak mówię, tylko przylazę, przylezę na chwilę, na live chwilę tutaj pokosiłem. Mówię, u mnie na, na kanale gdzieś tam tego koszenia już trochę było, a jeszcze, jeszcze trochę się, że tak powiem, tym żmajem pomęczymy, bo gdzieś tam nie jest on najmniejszych rozmiarów kombajnem. Bo ja w ogóle wlazłem do kombajnu, on przez chwilę nawet jechał. Dobra. A my przełazimy sobie do Ursusa trzy pięć dwanaście. I znajdujemy się na naszej łące, którą kosiłem na poprzednim odcinku, którą kosiłem w lipcu i, że tak powiem, ta trawa już lekko przerosła, ale to nic. Gdzieś tam fajnie to wygląda, czuję się też niczym w realu, można powiedzieć, na tej łące. Gdzieś tam trawa lekko przerośnięta i my tym przewracaniem ląb, że tak powiem, wyrywamy z tej młodej trawy, gdzieś tam wiadomo w realu ta trawa, która już na pokosach leży, byłaby lekko, że tak powiem, przeżółknięta. A my dopiero przewracaniem ją, że tak powiem, odwracamy, a w realu byłoby odwrotnie, ona gdzieś tam z wierzchu by zżółkła, a jakby my ją przewrócili, to gdzieś tam byłaby zielona. No ale gdzieś tam farming, a re-, życie realne to jest niebo a ziemia. Ale mniejsza z tym. Gdzieś tam podczas koszenia tam od tych krzaków były takie chwasty, które no jak wiemy w tym farmingu można kosić i ja je skosiłem. I tak jak myślałem, trawa tam ładnie sobie odrosła. Także, także jak będziemy sobie tę łąkę już, myślę, obydwie łąki naraz kosić tam koło domu i tam niż gdzieś tam na kiszonkę prawdopodobnie. Nie wiem, czy prasa będzie już wtedy, czy nie. Mam nadzieję, że, że się gdzieś tam będzie nas na to stać, bo chciałbym iść tą kiszonkę, żeby mieli my swój sprzęt, że tak powiem. No, tutaj sobie skosiłem w ogóle te chwasty i elegancko, proszę bardzo, trawka urosła, także może nie jest to pole, że tak powiem, trawa w polu, tak jak tu, ale jest, że tak powiem, czy gdzieś tam w przyszłości sobie ją można będzie przecież doorać do pola. Nie wiadomo, jak to w przyszłości będzie. Może sobie to całość tutaj zboże zasieję, czy coś. Może tą łąkę obok dokupimy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Na razie ta łąka gdzieś tam jest w dzierżawie, także na spokojnie. Nie, nie ma, nie ma co się pieklić, że tak powiem. Dobra. No i co? Gdzieś tam żniwa zbożowe, można powiedzieć, mamy skończone. Gdzieś tam, mimo to, że jest sierpień, to jednak gdzieś tam jesteśmy, można powiedzieć, z częścią robót odrobieni. Gdzieś tam ze zbiorów, to oprócz łąk październikowych, to zosta-, a jak ja tu jadę? Nie mogę się zdecydować, czy do lewej, czy do prawej. Dobra, mniejsza z tym. Yy, gdzieś tam, jeśli chodzi o zbiory, no to zostanie nam jedynie soja i soja, kukurydza i ziemnioki. Yy, ziemnioki do wykopania, myślę, jeszcze raz w ciemno wrzesień, październik.
Tak jest.
Podobnie kukurydza i podobnie soja. Yy, mam nadzieję, że nawet na jednym miesiącu gdzieś tam z wszystkim się, yy, raczej się uporamy.
Ra- Raczej tak.
To jest raz. Yy, dwa.
dwa, dwa, dwa. Raczej kiszonki w tym sezonie raczej na pewno robić nie będziemy.
No nie.
Bo ja w tym sezonie polazłem do silosu, patrzę, a tu jest no takie sześćdziesiąt procent jeszcze, a jest sierpień, nie? A za miesiąc, a nawet już teraz, bo jak byłem na polu z kukurydzą, to proszę Państwa, kukurydza już jest do koszenia na kiszonkę, szczerze.
No.
Wiadomo, można by przewinąć na kolejny miesiąc, ona gdzieś tam tekstury nie zmieni, ale, ale już teraz jest do koszenia na kiszonkę, także... Także tak powiem, yy, gra warta świeczki, tym bardziej, że silos mamy gdzieś tam pełny, to jest raz, dwa, yy, a dwa. Mamy tylko jedno pole kukurydzy, także gdzieś tam tego nie podzielimy. Wiadomo, gdyby my tej kiszonki gdzieś tam nie mieli, pewnie gdzieś tam by się na kiszonkę obkosiło gdzieś tam dookoła i gdzieś tam pół pola, a reszta by została na ziarno. Też by to fajnie wyglądało, bo lubię gdzieś tam tekstury, że tak powiem, pół pola jest skoszone na, załóżmy na, na kiszonkę i potem dokaszamy sobie na ziarno, gdzieś te tekstury zbioru się różnią, bo tu jest ta sieczka po zbiorze, tu nie ma, ale, ale no, co zrobić? Po prostu całość skosimy sobie na ziarno, najwyżej tej kukurydzy będzie dosyć sporo i sporo sobie za to po prostu zarobimy. Też ciekawe, jak z tym nowym ciągnikiem będzie w tym sezonie, czy, czy gdzieś tam z naszych funduszy się odrobimy, czy trzeba będzie kredycik wziąć, zobaczymy jeszcze. Gdzieś tu zarzuciłem pomysł, żeby z pola gdzieś tam sprzedawać, ale raczej będzie z tym, że tak powiem, ciężka sprawa, bo no mówię, nie wiadomo jak to z tymi cenami, a żeby zapotrzebowanie na daną roślinę, nie wiem, przykładowo soję, czy, czy kukurydzę, czy, czy ziemnioki, co tam będziemy kopać, czy zbierać, wyskoczyło, to, to musiałby się cud zdarzyć, żeby wyskoczyło gdzieś tam zapotrzebowanie. A tak to cena będzie licha i nie opłaca się to z pola sprzedawać, tylko gdzieś tam lepiej to trzymać, że tak powiem, u siebie w piwnicy, te ziemnioki. Także łe, to mi tu gadał. Dobra. I ujedziemy, myślę, pod skup, jeszcze prze-, przejdziemy do Kapiszona na, na to pole, zobaczymy, jak tam chłopu idzie. No, powiem tak, myślę, że myślę, że gdzieś tam to pole ogarniemy. Mam nadzieję, że na tym odcinku gdzieś tam już zbliżymy się, że tak powiem, do, do odebrania tych pieniędzy. Pole wziąłem dosyć spore, ale jak patrzyłem, jakie wielkie pola są, to, to mówię, nie ma co brać pola za czterysta złotych, bo to więcej zachodu niż pożytku. Natomiast jeśli chodzi, w ogóle w kontraktach wyskoczył kontrakt za osiemnaście tysięcy siedemset dwadzieścia złotych. Jest to zbiór i chyba... No, jest to zbiór i bodajże, jak się nie mylę, owinięcie. Dobrze mówię? Nie, tak. Jest to zbiór i owinięcie, sprasowanie, owinięcie kiszonki na, z tej oto największej łąki na mapie, czyli sto sześćdziesiąt dwa, no to zanim by my to skosili, to ja nie chcę myśleć, ile by to I trwało, dobra, ja go tu zostawiam, to się go tu po prostu sprowadzi. I idziemy sobie do Kapiszona, zobaczyć, co się tu dzieje.
Sypie.
Chłop tu sypie, ja mu tu przyczepę przyprowadziłem. Ciekawe, czy ona jest tutaj pełna, a nic nie było sypane jeszcze. Ale to równie dobrze możesz cały czas sypać na trzydziestkę, cały czas na trzydziestkę, a ostatni kurs najwyżej pojedzie sześćdziesiątką, ale to już nie w tym odcinku. My się oczywiście, ja się z przyczepy żegnam gdzieś tam. A...
No, na razie ludziska dobranoc, już jednym krokiem jestem w łóżku.
Tak, chłopie, no ty żeś chłopie wielki chłop, to nawet możesz jednym krokiem w łóżku siedzieć.
<laughs> Ja na pół kroku, nie, ze sobą mam zaraz.
A chyba, że tak, chyba, że tak. Ja to mam w drugim pokoju, także muszę, że tak powiem, z marszu iść. Także gdzieś tam duża chałupa, to, to i łażenia trochę jest. Dobra, chłop się w takim razie żegna. Zapraszam do Kapiszona zarówno na poprzedni, jak na kolejny odcinek. Czy to już będzie zakup ciągnika, czy nie, raczej wątpię, ale być może. Także być może już przewiniemy na kolejny miesiąc, bo też i nie ma co tutaj robić, nie wiadomo jaką z tą łąką zrobimy, co ja teraz sobie przewracałem. Czy my to po prostu u Kapiszona będziemy zbierać, czy nie. Gdzieś tam Kapiszon miał zbieranie na swoim, tej łąki koło domu, także nie wiem, czy będzie chciał dwa razy to zbierać. Nie wiem, czy będzie live u mnie, może jutro również, czy, czy może u Kapiszona z czasem się zrobi. Jutro czy pojutrze zobaczymy, dożyjemy. Ja się w takim razie żegnam, bo już chłop, o, tyle czasu gadać, live prawie półtorej godziny, odcinek jeszcze, także ja cię kręcę, ale i to yy, moim zdaniem krótki live był, mniejsza z tym. Ja się żegnam, na razie, cześć.
Na razie.